Okej. I witam, witam znowu was wszystkich, moi widzowie, bardzo miło i serdecznie w kolejnym odcinku The Walking Dead, czyli jak wypierdolić z Mirilisem. Odcinek już któryś.
Meet me at the gas station across from the church. Found something interesting.
Dobrze, Merle znalazł coś interesującego i stawiam wódkę każdemu, który wie, że to interesujące to będzie kusza. Serio. Stawiam wam wódę, której sam nie piję, ale wam mogę dać. Bo to raczej będzie to, na co niby innego miałby znaleźć Merle. Chociaż wam powiem, że z taką myszką, no to ja jakoś dziwnie widzę te bawienie się kuszą. Bo ta myszka to jest po prostu, no... Masakra, masakra. Tak też ogólnie mam jeszcze do was takie jedno zapytanko. Piszcie mi, jak tam z dźwiękiem, ok?
Lost and found.
Bo ja wiem, że ten mikrofon nie jest najlepszy, jest słaby, no niestety. Ale tak jak mówię, piszcie mi, jak z tym dźwiękiem. Jeżeli tak jak jest będzie odpowiednio, no to będzie zajebiście, co nie?
What you got?
Hey, looky here. This town was rigged for a fireworks show.
O ty gnoju! No to nikt z was nie dostanie wódki.
Finally, something useful.
Adapt and overcome, little D.
Load up the church with as many bundles as we can find. Draw in as many walkers as we can and just...
Bang goes the dynamite.
No to niestety, ale nikt z was nie dostanie wódki. Bo jak widzieliście, nie dał nam kuszy, dał nam chujstwo, o tak! No ale cóż. Ciekawi mnie, na jakim etapie my właśnie tą kuszę uzyskamy, bo... Znaczy to może być też tak zrobione, że...
Be sure to check the rooftops and whatnot.
No po prostu jak w serialu mniej więcej, nie? Znaczy w serialu jest pokazane, że Deryl ma cały czas tą kuszę. No ale wiadomo, to był serial, tak? What the fuck? Tam jest coś dobrego.
Come on, kid.
Yeah.
Aha, mam znaleźć 5 więcej. Ej, ale dlaczego mi zniknął kompas? A, dobrze, dziękuję. Już myślałem, że chcą mnie wyruchać. A ja nie lubię być ruchany. O, paliwo się definitywnie przyda. Ale dostała w ryj. Ale zauważyłem jeden progresik, iż jak nagrywam w oknie, to po prostu nie ma problemów żadnych, jak na razie. Nie chcę zapeszyć oczywiście. Bo i takie głupoty człowiek robi, że zapesza, a później jest chuj.
Could be worse for sure.
Więc jak na razie jest dobrze. Znajdujemy masę pukawek. Swoją drogą widziałem, że pan Zajka, Mega Zajka, przeszedł już tą grę i ma już wszystkie, wszystkie rzeczy, które mógł mieć.
Nope, no more room.
Pistol ammo. Machete. To wywalmy. Zdobył wszystkie rzeczy, jakie mógł zdobyć.
Nope, no more room.
Kurwa. Jakie mógł zdobyć i po prostu, no... Nie, idziemy dachem. I po prostu zaczął jakby od nowa, ale już z tymi wszystkimi dobrymi rzeczami. Ja tak myślałem, żeby zrobić coś takiego samego, ale z drugiej strony ja chcę tą grę poznawać razem z wami. I mniej więcej chcę się dowiedzieć, jak jest umiejscowione.
You think these walkers feel pain?
I hope they do.
Chcę po prostu się dowiedzieć, kiedy to Deryl zdobył
You know I got your back. Hell, I'm the only man you can count on.
kuszę, no.
Yeah, I know.
Taka pierdoła, ale może ciekawe. Dla niektórych z was oczywiście. Jeszcze dwa? Kurwa. Dużo tego. Pyk. Znajdźmy jeszcze dwa.
Nope, no more room.
Nie możemy więcej strzał. Kurwa, ja bym wziął wszystkie te Ale poczekajcie, bo jeżeli tutaj są strzały, to możemy logicznie pomyśleć, że ktoś tutaj używał tej kuszy. Rate of fire. Medium, accuracy, slow, medium range, medium long. Wiecie co, może to jest błąd, ale wywalmy rewolwer. Shotgun się definitywnie bardziej przyda, robi więcej.
Co tam mamy? Pistolet, z tego co widziałem, też jest jakoś lepszy niż rewolwer, ale to jest oczywiście logiczne. O, jeszcze jeden. Będziemy w niebie. I będziemy w niebie. O tak. Już 19 dla tych zainteresowanych, o której ja to gówno nagrywam. I naprawdę straciłem. Ja bym już może nawet, nie wiem, może nie skończył, ale miałbym zdecydowanie już więcej tego. O kurwa. Nie, nie, nie. Ja coś tak czułem. Ja coś tak czułem, że jakiś tam jest chochlik mały, zajebany. Mamy kurwa chochlika. Pieprzonego, no. Ach. Też czytałem, jedna osoba mi napisała, żebym wrócił do mojej tej serii Zombie How to Survive. Żebym tam robił jakieś quizy, jakieś coś o broniach, mówił jak tworzyć. Wiecie, wydaje mi się, że to, co mogłem poruszyć w Zombie How to Survive, ja już poruszyłem.
Well,
I nic więcej ja już nie będę chyba ruszał, wiecie. O kurwa. Wiecie co, spierdolmy stąd. Wejdźmy tam jeszcze raz, bo coś czuję, że ja coś tam zostawiłem. Nie podoba mi się... Ja muszę zobaczyć, jakie tu w ogóle misje mamy, tak by the way. Stop the herd. Search the alleys and rooftops for fireworks. A, czyli po prostu teraz mamy tylko i wyłącznie szukać tych fajerwerków. Tych. Gdzieś może tu? Tam na dole raczej nie. Auć. O!
I'll take what I can get.
Dawno już tego czegoś nie widziałem. Ale narzekać jakoś specjalnie na to nie będę. Tam na górze już raczej nic nie znajdziemy. Musimy znaleźć jeszcze jedne fajerwerki. Bo czemu by nie? Jesteśmy w świecie pełnym zombie. Ale mamy szukać fajerwerków, nie? To jest takie fajne.
I nie myślcie sobie, że nie. To jest epickie. Wiesz co ci powiem, Merle, ty byś się przydał. Ale nie, poczekajcie. Teraz mamy kompas, który nam mówi, że mamy iść tam. Czyli gdzieś na tym miejscu znajdziemy. Gdzieś tutaj będzie. O, widzicie myszka jak chodzi? Zajebiście. Ja tylko lekko ruszam. Wiecie, to jest ten problem tego syfu, że ja lekko tylko ruszam myszką, a tutaj takie wiksy się dzieją. No dobra, ale nic. Słyszymy się w takim bądź układzie w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że znajdziemy ten syf.